Witam Was w kolejnym filmiku. Jesteśmy na spacerze z Sonieczką. Jest y, taki wiatr dzisiaj. Nie ma jakiegoś bardzo zimna, ale jest w sumie wiatr, więc nie wiem, czy słyszycie ten wiatr. Ale woleliśmy ją ubrać trochę tak cieplej. Chociaż to ubranko świąteczne, no bo są święta. Idziemy sobie tutaj dalej. Na razie przy takiej bramce Sonieczka coś wącha. I tam z daleka są dzieci, dlatego ona tam tak patrzy. Idziemy po takiej dróżce i trochę jest kałuży. Tutaj jest dużo, to wam pokażę. Trochę też błota. Soniek się trochę boi iść, bo tutaj ludzie są z daleka. I ona się tak zastanawia, iść czy nie iść. A wcześniej jeszcze pieska spotkała. W ogóle ludzie się tak na nią patrzą, bo jest w tym ubranku świątecznym. I ktoś też przechodził i właśnie mówi, że zobacz, jaki Mikołaj. Ten do kogoś. Chodź, Soniula. Tu też taka duża kałuża. Soniek! Idziemy tu cały czas. I chyba słyszycie taki szum, jeżeli słyszycie, to jest wiatr właśnie. Bo tutaj już zaczyna być coraz taki większy. No, przed chwilą Sonieczka spotkała takiego pieska, też się wąchali i się chciał chyba z nią bawić, a ona nie chciała. Tutaj doszliśmy sobie. I zaraz będzie taki mały, nie wiem, buraczek, nie wiem jak to nazwać.
Tutaj taka woda. Zawsze mi się to podoba, jak tutaj przychodzimy. I już wam kiedyś nagrywałam, jak tutaj jesteśmy. I nagrywałam wam też to, tylko nie wiem, czy to w lato było, czy w wiosnę. Ale to mi się bardzo podoba, jak jest zrobiona. Jest taka wysepka i wokół woda. I tam dalej się ta woda też ciągnie. I był z tego filmik, ale teraz pomyślałam, że znowu tu pójdziemy, bo wszędzie jest wiatr. A chcieliśmy iść na taki spacer i przejść się z Sonieczkiem. Więc tu widzicie, wkoło jest cały czas ta woda. I tam jest znowu ta wysepka, druga już. Ogólnie to myślałam, że dzisiaj będzie cieplej, ale przez to, że jest wiatr, to jest trochę chłodniej, bo tak to w sumie jest ciepło. Nowa kaczka jedna tutaj jest. Pływa sobie. Przypłynęła, by się chyba Soni bała. Bo w ogóle jak spotykamy gdzieś kaczki, to kaczki się boją Soni, a na przykład łabędzie nie. W sumie nie mam za bardzo pomysłu, co mam mówić. No bo my teraz sobie pochodzimy tutaj w koło tego, tej wody. Nie wiem, może jeszcze jakieś zdjęcie zrobię. Sonia?
Dobra. Powrót. Daj łapencję. I my już powoli będziemy wracać ze spaceru. Znaczy będę, będziemy jeszcze, może pójdziemy gdzieś w inną stronę, ale nie, chyba już wam nie będę nagrywać. Tu pochodziliśmy sobie cały czas w koło tych wysepek, dwóch i tej wody. Ponieważ tu i tak był trochę taki mniejszy wiatr, niż jakbyśmy poszli w inną stronę. Tak więc jeżeli ten filmik wam się podobał, to pamiętajcie o kliknięciu łapki w górę, co bardzo motywuje do kręcenia innych filmików i do zobaczenia w kolejnych.